Siemanko! Siemanko, siemanko. Eee, twierdza wolne budowanie, część druga. Skasi mi to. What? Ale żem to popsuł. Poczekajcie chwilę, muszę przymknąć drzwi. Dobra, jestem. Ale żem to popsuł. Pokażę wam, jak rozwinąć swoją taką początkową gospodarkę. Pierwsza część była, owszem, ale nie zapisałem save'a. No i właśnie przepraszam was za to. Bardzo was przepraszam za to. A nie, to, tego nie. Tylko to. A to ile drewna kosztuje? O, dziesięć to mi starczy. Za niedługo zarobimy pierwsze pieniądze. What? Mało. Pokażę wam pierwszy cheat. Bierzemy sobie to, naciskamy... Nie, najpierw naciskamy na sady. Mam nadzieję, że mnie dosyć dobrze słychać. Mam już mikrofon podłączony. Jej. Naciskamy na sady. Naciskamy P, pauzę. No, czyli literkę P. Naciskamy to. I jeszcze raz to naciskamy. I naciskamy znowu literkę P. I kolejni trzej idą. No i żeby nie marnować drewna, pracuję dwóch na jednej hodowli, nie, na jednym, na jednym sadzie. Widzisz? Widzicie? I mamy podwójne jedzenie. No i myślę, że te, ten sposób się opłaca. O, ile już drewna, ale sweetaśnie. Zbudujmy sobie dwa domki.
Kolejny sposób, pokażę to gdzieś tu, to jest zbudowanie sobie, na razie trzy damy, zbudowanie sobie kamieniołomu. Gdy se zbudujemy, dajmy dojść tym pracownikom, nie wiem jak oni się tam, jakiś Władek. No i otaczamy sobie to murami. Ten kamieniołom razem z tym. Oprócz tego te wołki sobie blisko tutaj składu kładziemy. Dobra, ja muszę skład przenieść. Przepraszam. Tak, tak. No i se te wołki dajemy obok składu zapasów. No i będziemy mieli szybciej kamień, bo to będzie otoczone i... No nie wiem, jak to wytłumaczyć. Dobrze, zaraz sobie zrobimy murki. No i jak widzicie, mamy jabł-, ja, dosyć sporo jabłuszek. <sighs> Zamknę drzwi. Dobra, już jestem. No i jak widzicie, mamy tyle jabłuszek, że możemy je sprzedać. No i to już nie nasze pierwsze pieniądze. No i już mamy dwieście złota. Można sobie wyprodukować pierwsze jednostki. Nie muszą to być tacy najlepsi. Na przykład trzech procarzy i se dajemy ich tu. Przykładowo, żeby na razie nie marnować tyle kasy, przepraszam, może mi się trochę odbijać, jestem po kolacji. No i se dajemy tutaj na kolejny drogowskaz, tu jest kolejny, to se damy kolejnych trzech. Wiem, później otoczę siedzibę i to będzie lepsze rozwiązanie niż dawać procarzy do każdego tego drogowskazu. Ja pierdzielę. Kolejni. I tak są dosyć drodzy jak na swoje wyposażenie, że tak powiem.
Gdzieś jeszcze tu mamy drogowskazy. Tu jeszcze jeden. To sobie sprzedajmy. Co my mamy? Se sprzedajmy znowu. No i tak jak mówię, nie musi ich być za dużo. <clears throat> I se zróbmy pierwszy atak. No, to włączyłem F jeden. Bo ten atak nie musi być jakiś super, nie, super mega. Jednego procarza. No i skąd przyjdą? Bo na razie jakoś ich nie widzę. Gdzie, gdzie tu jest ten? Tu mamy drogowskaz. What? Nie wiem, co jest. To weźmy sobie siedmiu drabiniarzy. Znikli. Dobra, to weźmy sobie czterech niewiernych. O nie! Zniszczył mi moje jednostki. Co za typ. No i gdzie on jest? Tutaj samotny taki. No i jak widzicie, nasz pierwszy kamień. Otaczam to murem. Oczywiście tutaj zbuduję jeszcze jeden kamieniołom. Drewna mamy dużo. No i jak widzicie, drugi kamieniołomek. Jakbym trochę przymulał, to... Po co się kręcisz? Mówiłem mu, żeby wszedł do pokoju i się nie kręcił, a ten... Nie, bo ja sobie robię parówki! On se robi, kurde, parówki. Jaki ty. No i zawsze dawajcie trzy na jedno, bo niektórzy mówią, że dwa, ale dwa nie wyrabiają zbytnio. Dobrze. Szybko, no wchodźcie ludzie.
O, i wy właśnie widzicie. Źle, żem zrobił. Dobra, chyba prac-, chyba wszyscy pracownicy są. No i dajemy se tu parę wołków. Ja dam przykładowo tyle. <clears throat> Nie wiem, nie jest ich dużo. No i jakieś wojsko do króla. O, widzicie, jak szybko kamień się napełnia? I zaraz krowy pójdą. Dobrze. Postawimy sobie pierwszą wieżę. Jak na razie obserwacyjną. Nie, to nie ma sensu ta wieża. Nie będziemy robili jakichś za dużych ataków. Zawsze tutaj będzie parę ludków. O, i już mamy sześć kamienia i tak będą właśnie chodzili. Myślę, że to jest dosyć fajny sposób. Tu sobie zbudujmy jeszcze trochę. Nie wiem, czy to jest trochę, ale wiem, że nie mam ludzi. No i niedługo zaraz kolejne sady będzie trzeba. Za blisko drogowskazu. Hmm. O kurde. Nie marudź.
No i właśnie do twierdzy mam taki komentarz super, że tak dużo mówię, naprawdę. Dobra, muszę znowu wołki skasować. Trololo. No i tak oto się rozwija nasza gospodarka. Sorry, że tak dużo kasuję tych wołków, ale bajdzie się piasia. Dobra, mamy jabłka, można trochę sprzedać. Mamy jeszcze troszeczkę jabłek. Sprzedaj. No. No i właśnie, ile mamy chłopów? Dużo. Tak szybko będzie się napełniało. Można se troszeczkę sadu dorobić. Sadów. O, jak widzicie, już kamień idzie. Tutaj już se można postawić wieżyczki. Nie marudź, już jest. O. No i bardzo szybko się ten kamień ładuje, jak widzicie. O, no i jeszcze jedna ważna rzecz. Na trybie budowniczym można stawiać wieże gdzie się chce tylko. Tak jak widzicie, ja tutaj tyle tego stawiam. No i widzicie, jest wszystko dobrze. Na razie kasy za dużo nie mamy, nie martwcie się, ale... Ale wszystko z czasem.
G T A będzie może jutro, nie wiem. Może. Czy tu nie ma drogowskazu? Nie ma. Hmm. Na razie ja kamienia nie sprzedaję, bo właśnie na tę wieżę potrzebuję. <clears throat> No i tak właśnie będę na początku dużo gadał, a potem coraz mniej. Nawet słyszycie mój komentarz, jaki jest do tej gry. Jest byle jaki, więc naprawdę do twierdzy komentarz zrobić to jest sztuka. Nie ma co gadać, nie ma z czego się pośmiać. Nie wiem. No i jak widzicie, a tutaj to będę zrobię jakiś murek i teraz bramy trzeba porobić do tego, bo jak wejdą kusznicy czy tam kto. Tu zawsze daję takie o. Ja zawsze będę dawał dziesięciu kuszników i dziesięciu łuczników i jedną balistę. Ale na razie mało kasy jest. To jeszcze moje plany to są plany. Ale wieżę już mamy. No i <clears throat> jak widzicie, już mogę robić wejścia. Ja pierdzielę, co za wielbłądy. Trolala. No i zabrakło kamienia. O, już Jest. Jakbym trochę przynudzał tym swoim gadaniem, to powiedzcie, to ja wyciszę swój głos i dodam jakąś muzyczkę. No i już możemy kamień sprzedawać. Chociaż... Ja pidzielę, zabrakło mi jednego. Szybko. Nie marudź, już jest kamień. O, wyrabiają te wołki. Zaraz Szymon tu wejdzie. Już go słyszę. Nie, nie buduję nic. No i jak widzicie, już mamy. Jej. No i co zbudujemy? Trzy wystarczą. No i do tworzenia skóry. Wiedziałem. Trzy. Wiesz, że ja cię... Nie głaskaj królika! Mało kasy. No i widzicie, jak kamień szybko idzie? A jak tego nie dopilnujecie... O, jedna rzecz bardzo ważna. Sprawdźcie, czy tu mogą wejść jakieś wasze jednostki. Jak nie mogą, no to bardzo dobrze. To znaczy, że... Spadaj, dziadu. Dwa, trzy. Ojejku, mamy o jedną osobę za dużo. Zawsze ktoś musi mi wejść podczas nagrywania. <sighs> Zawsze. Podatków na razie nie wprowadzam jeszcze. Ile tam mamy?
Trzeba dobudować, bo już mało zapasów. Dobrze. I domka. Jakąś kapliczkę, żeby ludzie mogli chodzić do kościoła. Jej. Nie. Sorry za tą przerwę, ale chyba widzieliście, że ślimak mi tu przyszedł. On, za, on nie zaznacza, ale jeśli on przychodzi, to znaczy, że przyszła poczta. No. Możesz się nie kręcić. Proszę.
No to mówię ci, że ja lubię wodę. Ja nie chcę. Tato, postawię trochę sobie jeden. Jak mam coś jeść, to postawię sobie trochę jeden. Tak.
O Boże. No i jak widzicie, gospodarka prosperuje dosyć dobrze. Nie jest źle. Chyba dobuduję... A nie, już tu nie ma. Chociaż. Szybko wchodźcie. Nie, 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 nie. A, to wy. To idźcie. Szybko, szybko. Szybko. Ty nie, ty już nie przejdziesz. No.
Zniki.
Możesz przestać.
Lubię.
Ja nie mogę. Szybko wchodzić. No, czemu? Szybko, panowie. Nie, nie przejdziecie tu. Tędy się nie chodzi. Jezus Maria. Czem popsuł, co zapsuja ze mnie. No i już mamy prawie tysiąc złota. Możesz nie robić. Co za wkurzajka. Zawsze tych... Czy ja tu dałem na kuszę? Tak, dałem. Zawsze tych, co wytwarzają kusze, dawajcie troszeczkę więcej. Na przykład ja sobie dodałem jeszcze dwóch i tego jednego. Ale coś ścina. Ile ich tu mamy? Trzech. Nic nie pustoszeje. No i se domka można dorobić. Ja nie buduję tyle domków, żeby było dwudziestu czterech ludzi, bo szybko jedzenie będzie znikało ze spichlerza. Zdążyłem siedmiu zrobić. Ale się rozpędziłem. Dobra. To ja już kończę ten materiał. Te, tym razem se zapiszę. Zapisz. No. No i cześć, papa.